Spooky, scary skeletons speak with such a screech. You'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies shriek. Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skull will shock your soul, seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons.
Eee, kurna, wiecie, jak ciężko łączyć kamerę i ją wstawić w tym samochodzie na, na, na stojaczku. Się nie mieści się. Witam was serdecznie w ten piękny, niedzielny poranek. Ja wiem, że wszyscy bardzo mocno czekają na mój wywód, na mój monolog na temat filmu, który się pojawił na kanale. Ja nie wiem, ale ja się tam dowiem. Może się nie do końca dowiem, ale się coś tam dowiem. Więc będzie mój wywód krótki, myślę, że krótki. I bardzo będę musiał myśli skupić, bo to bardzo śliski temat jest. I wy o tym wiecie, dlatego chcecie, żebym ja o tym coś powiedział. Ale ja mam jakieś tam swoje zdanie na ten temat, które jednym może pasować, a drugim może nie pasować. Przejdziemy do tego za chwilę, jak wyjdziemy na spacer, bo ja tutaj, słuchajcie, mam jeszcze oczywiście mm, podziękowania troszeczkę opóźnione, a z tego względu, że ja nie zaglądam za często na Tipply, bo też i szczerze mówiąc mało liczę na tych widzów, że tak będą mocno wspierać, żeby codziennie zaglądać, więc zaglądam rzadko. Zdaję sobie sprawę, że ja nie mam takiego fejmu jak Konon na przykład. Eee, niemniej jednak od czasu do czasu zdarzają się widzowie, którzy mają chęć wesprzeć kanał Meksyka. Mm, w ogóle to wam powiem, że z tym prezentem od was styczniowym to będzie pewnie tak, <laughs> że ja przeznaczę tą kasę na zabieg, muszę wyciąć guzka na nodze i trzymam tą kasę, bo to będzie kosztować od czterystu paru złotych, czterystu pięćdziesięciu wzwyż. Przyroda! Cewka poka, cewka poczeka, guzek niekoniecznie. Guzek niekoniecznie. Ale to tylko mały zabieg, także nie ma co tam kurwa się przejmować. Szczerze mówiąc, wyjebane mam na niego. Nie będę się przejmował, wysrane mam. Wytnę chuja i go nie będzie. O! Tak właśnie zrobię. Dobra, przejdźmy tutaj, kurczę, szybko. Jakie to, ja mam to, jak ja mam to przejść? Aha, dobra. Przejdźmy tutaj szybko do podziękowań, bo takowe się wam należą. Będą tu dwie osoby spóźnione, przepraszam, ale bardzo dziękuję, dziękuję Alanowi Jar za piętnaście złotych z tekstem. Siemano, kiedyś wpadliśmy do ciebie na piwo z kolegami. Proszę do mnie na piwo nie przychodzić teraz. Przyjechaliśmy z Chodzieży Matizem, yy, okolice dwa tysiące osiemnastego roku. Boże, ja jeszcze wtedy piłem <coughs> i to, i to jak najbardziej, więc sorry, ale mogę nie pamiętać.
Kumpel miał mundur Wehrmachtu. O, no to to już coś kojarzę z tym Wehrmachtem, ale też nie do końca, wiecie. I było śmiesznie. Prowadziłeś, yy, prowadziłeś nas po okolicy. Dobrze to wspominam, pozdrówka. Zawsze jak widzowie mnie odwiedzali skądś inąd niż Białystok, yy, starałem się w miarę możliwości pokazać wam rejony, w których się przemieszczałem. Pewnie też wchodziło, e, wchodziło w grę mm, pokazywanie e, tej, tej rozpadającej się e, wagonowni, czy też nie wiem, to, e, to co tam ja często łaziłem po tych halach. Bardzo dziękuję za piętnaście złotych. Druga osoba to jest Sebcio ze stówą. Sebcio, kurczę, wiesz jak rzadko u mnie stuwa wpada? Sebcio, bardzo, bardzo ci dziękuję. I tych pieniędzy, co teraz już wpadają, to ja nie wypłacam. Teraz będę zbierał na cewkę. Z powrotem. Jakże ja jestem cholernie zakłamany. Ale słuchajcie, jak zrobię, jak uda się zrobić ten zabieg, to spróbuję wam pokazać rachunek. Powinni mi wydać rachunek, no w chuja, niech nie walą ze mną. To wam pokażę, tak jak, tak jak ktoś kupił rachunek z rozrządu. To rachunek z zabiegu będę miał do sprzedaży. Taki jestem cwany. Dobra, mam dobry humor, słuchajcie, ale dobry humor nie jest skazany na em, komentowanie em, filmu e, o Kononie na kanale em, e, nie wiem, ale się dowiem, bo, bo to mogę się spalić przez ten dobry humor, a mam humor wyjebisty. Zaliczyłem dzisiaj bazę, żartuję. <laughs> Kurna, o Jezus, to się odbije źle na tym filmie. E, tekst e, Sepcio za stóweczkę, za którą naprawdę dziękuję i tu mówię poważnie, bez, bez jakiegoś tam śmiechu. E, Mexicano, poprosimy o więcej informacji ze szkolnej. Jak ja mogę ci dać więcej informacji ze szkolnej, jak ja nie mam tam z nikim kontaktu? Tak naprawdę wszystko, co wyciągam, to wyciągam e, z filmów, które się pojawiają, więc jakie ja mogę dać lepsze informacje? Jesteś tam na miejscu. Błąd! Nie jestem na miejscu, bo moje miasto to Suwałki. Uuu, bo moje miasto to Suwałki. Uuu. Wybacz, przyjacielu, ale moje miasto to Suwałki już od dłuższego okresu czasu. E, będę w Białymstoku w sobotę i niedzielę, będę u dziewczyny, ale może w niedzielę po czternastej znajdę czas na pogawędki. E, daj znać, to był... E, to był, e, to był donate przez czterech dni, więc to pewnie ta sobota i ta niedziela, co teraz jest. Wybacz, przyjacielu, ja mieszkam w Suwałkach, niestety pomóc ci nie mogę. Ani się z tobą spotkać. Niestety, yy, najwyraźniej w świecie długo, długo cię nie było na moim kanale, ale nie zmienia to faktu, że bardzo, bardzo dziękuję. Teraz trochę poważniejszy bardziej temat, yy, który chciałbym odpowiedzieć na pytanie jednego z widzów, bo a, ja czytam te wasze komentarze, nie, nie zawsze serduszkuję, e, czasami serduszkuję, czasami nie, ale staram się czytać te wasze komentarze. E, jedno pytanie mnie bardzo zaintrygowało, na które bardzo chciałbym odpowiedzieć. E, ja tutaj te pytanie przeczytam. To jest pytanie od Tom K R S pięć cztery dwa dziewięć.
A brzmi ono tak i już odpowiadać będziemy na, na podwórku, więc najpierw je przeczytam, a potem przejdziemy na podwórko, bo tam się będzie mi łatwiej skupić, bo tutaj mi szumi, kurwa, ogrzewanie jebane w dupę, które wcale nie grzeje, zimno jest i tak w kurtce, musiałbym odpalić silnik, nie mogę, bo kurwa jestem w lesie i, i tak to właśnie wygląda. Więc jak mam marznąć, to lepiej już na podwórku, ptaszek może jakiś zaśpiewa. Chociaż wątpię, bo zima jest. Pytanie brzmi... <clears throat> A powiedz nam, je, pytanie brz-, dotyczy alkoholizmu. A powiedz nam jedną rzecz. Co było bardziej bolesne dla psychiki? To jest bardzo ciekawe pytanie. Rzucenie alko, czy też uświadomienie sobie, w którym miejscu się jest, gdy już byłeś trzeźwy? Yy, w trudnych momentach nie mogłeś sięgnąć po alko, aby zapić problem, lecz trzeba było na trzeźwo spojrzeć problemowi w oczy. To jest bardzo ciekawe pytanie. Ja to sobie jakoś to skonstruuję. Kiedy było mi trudno, kiedy sobie to uświadomiłem, w którym miejscu jestem i jak sobie radziłem z problemami na trzeźwo. Jakoś tak to spróbuję sobie wygenerować. To tak w skrócie. I postaram wam się odpowiedzieć na to pytanie tobie. Postaram się odpowiedzieć na to pytanie, będąc już na spacerze. Chociaż mógłbym to zrobić tutaj i się trochę I się trochę wczuć w rolę, choć tu cały czas mi kurwa... Proszę wyłączyć ten ogrzewanie, które nie grzeje i tak, bo kurwa silnik, silnik zimny. Wiesz, powiem ci jedno. Kiedy uświadomiłem sobie, w jak chujowej sytuacji jestem, spożywając alkohol, to był moment, kiedy... Ja nie wiem, w którym to było momencie. To był moment, w którym ja nie wiem, w którym to było momencie. <laughs> Kurwa, rozumiesz moją wypowiedź poranną? Ale tak było. To był moment, kiedy nagle wstałem i nagle się stało takie coś, że ja nie mogę funkcjonować bez alko. Rano. I ja nie wiem, kiedy to było dokładnie, ale to było już pod koniec tych, tych, ym, pod koniec tych y, chwil, kiedy przypuśćmy rok przed tym, jak, ym, jak, y, jak potem już trafiłem drugi raz do szpitala, kiedy już mi powiedzieli, że krucho z panem będzie, jak pan pić nie przestaniesz. I, i jak mnie tam już e, cucili, kiedy mnie zabrali karetką z domu i kiedy miałem już gorączkę, tam czterdzieści parę stopni, w ogóle nie trybiłem wtedy, wiecie? Co śmieszniejsze, wtedy nic nie wypiłem i, i nie trybiłem. I kompletnie nie trybiłem, już w ogóle nie trybiłem, gdzie, co, o co chodzi. E, I nie byłem wtedy właśnie po alkohol. Właśnie wtedy, wtedy nie dałem rady już pić. Nie dałem rady pić. Tak to wyglądało i zabrali, zabrali mnie do szpitala. E, I cofnąć się rok wcześniej, może półtora roku, od tego momentu, kiedy zabrali mnie do szpitala. I nagle nastał taki czas, że ja budząc się stwierdziłem, że ja kurwa nie dam rady żyć nie pijąc. Wszystko się we mnie trzęsie jak galareta.
Bo to był akurat taki moment, że akurat nie miałem na piwo. Nie miałem jakby czym zabić głodu. Bo zazwyczaj tak bywało, że ja miałem czym zabić rano głód alkoholowy, zapijałem się i, i, ja, i ja tego nie czułem, nie? I przyszedł taki jeden dzień, kurwa, kiedy ja nie miałem na, na alkohol. I ja się tak, kurwa, chujowo czułem, że stwierdziłem, że jest, ja pierdolę, jak jest źle. Jak jest chujowo, jak jest krucho, bo ja nie dam rady żyć. Nie dam rady żyć bez wypicia, kurwa, alkoholu. Ja nie wiem, czy gdybym ja znalazł, gdybym ja nie znalazł, nie wiem, czy gdybym ja nie <laughs> znalazł denaturatu, czy ja bym nie pierdolnął wtedy kieliszka denaturatu, żeby się lepiej poczuć. Nie znalazłem, akurat nazbierałem butelek, nie pamiętam. Jakoś tak było, że się poratowałem z dwoma czy z trzema piwami. I wtedy, w tym momencie ja zdałem sobie sprawę, w jak chujowym miejscu ja jestem. Ja już wiedziałem, ja już wiedziałem, że teraz każdy mój poranek to będzie przejebane. Więc starałem się do tego nie dopuścić, żeby było przejebane. Więc zaczynałem, chciałem przechytrzyć alkohol, rozumiecie? Jestem nienormalny, kurwa. Chciałem przechytrzyć, kurwa, e, najgorszy nałóg, jeden z gorszych nałogów na świecie. Chciałem go przechytrzyć, więc sobie wykombinowałem, że skoro poranki są takie chujowe i że się nie da żyć, więc zacząłem pić w nocy, budząc się, na przykład trzecia w nocy. Stawiałem sobie piwo koło łóżka, a bądź też dwa, i jak tylko trochę mnie kac wybudzał, ja go zapijałem piwem. Czy to był dobry sposób? To był bardzo zły sposób. Przez to ten alkohol już krążył we mnie dwadzieścia cztery na dobę. Nie wiem, ile ja bym wydmuchał, <laughs> pewnie z trzy na pewno. I wyglądałbym na, na gadającego logicznie dość w miarę. Ja wtedy właśnie skumałem, że jest bardzo źle i bardzo chujowo, ale pamiętajcie, pomoc znaleźć jest wtedy bardzo ciężko. Raz, że nie możecie, nie dacie rady, nie dajecie rady sobie dopuścić do tego, żeby być trzeźwym. To jest taki trochę konflikt też systemu naszego. Bo nie dopuścicie, jako alkoholik nie dopuścicie do tego, żeby być trzeźwym, bo nie dacie rady, będziecie się tak o kurwa trząść, kurwa. Niektórzy będą mieli padaczkę, inni będą żygać, inni będą tacy roztrzęsieni. Ja na przykład byłem taki roztrzęsiony, że ja kurwa nie dałem rady trafić kurwa kluczem, kluczem kurwa w zamek. Tak mi kurwa ręka latała. Poty, wszystko, kurwa, skurcze. Ja na przykład miałem te skurcze, to było bardzo przejebane. Bo wiadomo, ten magnez był wypłukany i te wszystkie yy, yy, jakieś mikroelementy czy tam witaminy były do cna wypłukane alkoholem.
I ja nie miałem padaczki, ale miałem za to, kurwa, mm, te straszne skurcze, skurcze palców, rozumiecie, palców rąk, kurwa, rąk, rąk. Tak się wykrzywiały pazury, że nie dałem rady ich wyprostować. Bolało jak chuj, skurcze łydek, ud, kurwa, plec, wszystkiego tak naprawdę. Palców u nóg. I wierzcie mi, że nie chcecie wtedy dopuścić do tego, żeby wytrzeźwieć, tym bardziej, jeżeli nie macie znikąd pomocy, bo, bo nikt wam tej pomocy nie zaoferuje, nie? A dlaczego? Bo na trzeźwo nie zejdziecie do żadnej poradni, nie dacie rady pójść, kurwa, nie ma opcji takiej, kurwa. Nie dojdziecie na trzeźwo do poradni. Pierwsze co to będzie chciecie się ratować, czymkolwiek, kurwa, jakkolwiek, czymkolwiek, żeby tylko zmniejszyć ten, ten stan, upoje-, stan, kiedy wasz organizm zaczyna się domagać alkoholu, czyli stan, kiedy zaczynacie trzeźwieć, nie? To jest najgorsze, kurwa, co może być. Bo potem jak już wypijecie tam drina, dwa, piwko czy trzy, w moim przypadku, kurwa, ja byłem o siódmej rano, byłem po trzech, czterech piwach już. O piątej wstawałem, czwartej nie. Tu kombinowałem, jakieś buteleczki znalazło się, tu coś tam, nie. Nieraz i po weekendzie to i piwka dwa całe się znalazło. I ja już, kurwa, rano byłem po czterech piwach. Była, kurwa, godzina siódma, ósma, dziewiąta. Ja się dopiero wtedy normalnie czułem. Dobrze się czułem. I to był ogromny błąd. Ale, ale tego się nie da wytłumaczyć dla osoby, która spożywa. Nie ma takiej opcji. Nie ma. I, i ja naprawdę, ja bardzo szukałem jakiejś takiej pomocy gdzieś z zewnątrz, to by gdzieś cośkolwiek mogło mi pomóc, ale żadna osoba ci nie pomoże. Nie, bo tak jak powiedziałem przed chwilą, trzeźwy nie zajdziesz, nie masz szans przy takim e, częstym spożywaniu alkoholu i będąc non-stop na bani, nie zajdziecie na trzeźwo do poradni. A nietrzeźwego was nie wpuszczą, nie zapiszą i nie udzielą wam pomocy. Jedyny to jest skrajny przypadek, szpital, kiedy już kurwa praktycznie wylatujecie nogami do przodu kurwa z tego świata. No to jest wtedy szpital, no jest wtedy ostatni dzwonek, no albo w te, albo we w te. No i ja miałem ten dzwonek po półtora roku. Bo nie dostaniecie pomocy od nikogo, kurwa. A sami sobie też nie dacie rady. I to jest kurwa obłędne koło. Bo naprawdę trzeba mieć w chuj farta, żeby z tego wyskoczyć. Tak uważam. W chuj ludzi z tego nie wyskakuje. Raz, że nie mają pomocy, a, a dwa, że czasami sami nie dają rady, bądź też odrzucają tą pomoc. No wiem, że można by było zamknąć się w ośrodku, ale kurwa, człowiek, który jest na kacu, który tak naprawdę nie jest w stanie funkcjonować, co on może zrobić, żeby się do tego ośrodka dostać. Ja nawet nie wiedziałem gdzie, co, jak, kurwa, o co chodzi. Nie dałem rady skupić myśli, nie dałem rady, kurwa, utrzymać, kurwa, kluczyków normalnie w ręku, żeby włożyć je do zamka, a co dopiero myśleć o tym, żebym gdzieś tam kurwa się skierował do zamkniętego ośrodka. Ciekawe, czy by mnie w ogóle przyjęli i czy bym musiał być trzeźwy, czy nie, czy by zabrali mnie pijanego na bani, bo wątpię w to, a może i tak jest. No i nie będzie tutaj kurwa. Chociaż dobra, <clears throat> ja o tym filmie, o tym kanale powiem kurwa tylko zdaj, bo ja tam za dużo nie mam do powiedzenia. I to jest, słuchajcie, najgorsze, no. I albo się z tego wy, wymigasz, albo nie, albo będziesz tak płynął, kurwa. Jednym udaje się płynąć na tam alkoholu, alkoholu nawet do, do, do starych lat, tylko ja nie wiem, jak oni to robią, że oni tam, kurwa, jakoś to, to mi się udaje i oni tak płyną, tak spożywają ten alkohol, ale płyną, płyną i tam dożywają tam nawet i, kurwa, siedemdziesięciu lat. Niektórym noga się powala i ci, co już tak płyną z takim ostrym prądem na alkoholu, to zaraz zazwyczaj czterdzieści lat i kurwa do piachu, nie? Tak to wygląda, więc trzeba mieć dużego farta. A drugie, drugi tam był wątek do tego, to jak, jak na trzeźwo radziłem sobie z problemami, no bo wiadomo, no bo się problemy zapija, no to tak, no tak to było, w moim przypadku również. Oczywiście, że wszystkie problemy były zapijane, odkładane na później. Były za to, kupa było marzeń, które nie były realizowane, no bo wiadomo, marzenia powstawały w momencie, kiedy się było na bani, natomiast już kiedy się trzeźwiało, no to kto, co ty dasz radę zrobić, kurwa, z tymi marzeniami, jak jesteś na kacu i tak naprawdę myślisz o jednym, tylko żeby zapić kaca. A jak radziłem sobie z problemami na trzeźwo? Nie wiem, wiesz, powiem ci szczerze, że, że chyba nie było jakichś większych, nie było jakichś większych jakichś takich sytuacji trudnych, że myślałem sobie, kurwa, ale bym to zabił. Choć nie, czasami się zdarzało, że, że tak, że, że pomyślałem sobie, kurwa, bym się najebał teraz i bym nie o tym nie myślał, nie? Ale niemniej jednak ja nauczyłem się dość szybko, moim zdaniem, rozwiązywać problemy, problemy na trzeźwo. Po pierwsze, jak mam problemy, to staram się, staram się, bo to jest słowo klucz, staram się je rozwiązywać od razu. Cokolwiek by to nie było, no czasem jest gorzej, czasem lżej, e, przez to czasami ma się doła, oczywiście, że tak, <clears throat> ale staram się je rozwiązywać na bieżąco. Przez to, jak wiem, że to rozwiążę, to, to mam to z bani i już nie muszę o tym myśleć, nie? Yy, także tu akurat bym nie narzekał na to rozwiązywanie problemów na bieżąco. Wiem, że jest trudno niektórym ludziom rozwiązywać problemy na, na trzeźwo i, i, i na bieżąco. Natomiast mi nie, nie, no nie kurwa, no nie, nie sprawiło to jakiegoś bólu albo problemu. I, i staram się to robić na bieżąco, nie? Jak mam jakiś problem, wiem, że mam czysty umysł, świeży mózg, nie? Nie, nie kurwa gdzieś nie zamotany kurwa alkoholem, czy tam jakimiś używkami innymi. Yy, Myślę sobie o jakichś tam wersjach rozwiązania tego problemu i to robię, bo mam czas na to, żeby to zrobić, bo nie jestem najebany, nie? Mam czas po prostu na to, żeby to zrealizować. I kroczek po kroczku to realizuję. Każdą rzecz, którą, którą zaplanuję, która jest w moim zasięgu. No, tutaj z tym guzem operacja, tutaj z jakimiś wyjazdami. Ja już to wszystko mam generalnie poplanowane. Ja nie muszę się o to martwić. Ja muszę się martwić o to, żeby sobie uzbierać kwotę, która mi pozwoli na przykład na wyjazd latem do Finlandii. Bo tutaj marcowy wypad, który mam nadzieję będzie fajny, już jest praktycznie zrealizowany. Praktycznie, praktycznie można powiedzieć, że wszystko jest dopięte na ostatni guzik, a mamy styczeń. Więc troszkę, troszkę jakoś mi się to wszystko udaje. Dziękuję za tą wypowiedź samochodową. No i dobrze, i spoważniałem i może trochę teraz przejdziemy do tematu. Nie wiem, ale się dowiem. Może nie wiem, ale się dowiem, albo się nie dowiem, albo nie wiem. I kurwa, mógłbym to zrobić dalej w samochodzie. Nie chce mi się wyłazić, ale dobra, wyjdźmy. No i dobra, jesteśmy już, słuchajcie, na spacerze. Oczywiście w Krzywym, też piękne miejsce. Ktoś powiedział, że piękne to suwalskie okolice i ja się z tym zgodzę. I powiem wam, że w życiu nie przeprowadziłbym się teraz do Białegostoku, mając pod ręką, bo to jest na przykład Suwałk, to jest raptem. Ktoś pytał się, czy dalej Skodą jeżdżę. Dalej Skodą jeżdżę, bo nie stać mnie na żaden inny samochód lepszy. E, I stać mnie nie będzie. I chuj. O, dzięcioł stuka. No i tak już jest lepiej. Eee, więc to jest raptem jakieś dziesięć piętnaście minut drogi, dziesięć minut drogi samochodem e, i macie jezioro, las i, i tak dalej i, i jest naprawdę piękna przyroda. No teraz przejdźmy do kanału, <clears throat> do kanału, nie wiem, ale się dowiem. Yy, bardzo śliski temat. Wpakowaliście mnie na bardzo śliski temat, bo, bo film, e, bo film na kanale, nie wiem, ale się dowiem. E, Ja kurwa, jak to, jak to obrać słowa? Moim zdaniem film na kanale, y, który się pojawił na temat Konona, nie jest tak w zupełności, w całości dobrze przygotowany. O! To jest dobre słowo. Nie jest dobrze przygotowany. Moim zdaniem prywatnym, ale możecie się, e, możecie się z tym oczywiście zgodzić. Chcieliście usłyszeć moje zdanie, yy, bo można by było też to zrobić tak, że mógłbym powiedzieć to, co chcielibyście usłyszeć, nie? Yy, więc e, chcieliście usłyszeć moje zdanie, więc usłyszycie moje zdanie. Muszę się tu liczyć zarówno z kopaniem w łeb, jak i z, po, z poklaskiem. W każdym razie, na samym początku e, powiem tak.
Ja bym podzielił ten film na trzy części. Pierwsza część, kiedy mnie jeszcze nie było, tematu nie znam i nie będę się na ten temat wypowiadał o historii życia Konona do momentu, kiedy ja się pojawiłem. Druga część filmu to jest moment, kiedy ja byłem i tam, ma, tam mam trochę zarzutów i wątpliwości, o których postaram się powiedzieć. I trzecia część, kiedy przejął to Radosław, gdzie tak naprawdę powiem wam, że gówno mnie to interesuje, bo mnie tam nie było po pierwsze. I po drugie, krótko i na temat powiem w jednym zdaniu, co sądzę o tym trzecim, trzeciej części filmu dotyczącej Rudego i Jacka od psa Arona. Powiem tak, jaki żeś plon zasiał, takie żniwo, żniwo zbierasz. I tyle. Ja też dostałem po dupie e, za swoje jakieś tam mm, akcje. I ja powiem jeszcze raz, jaki plon zasiałeś, taki... Nie, jaki, no jakie zboże zasiałeś, taki plon zbierasz. I, i, i niestety te, moim zdaniem, te takie doprowadzanie szkolnej do, do tego, żeby mieć tylko wyłączność z podpisywaniem jakichś umów, mieć tylko wyłączność. Ja cały czas powtarzam, że ja byłem przeciwny tym kamerom, bo jest to jakaś taka kurwa trochę inwigilacja. Bo gdyby one chociaż dawały to, że, że ludzie by się trochę przestraszyli i, i, i nie niszczyli tam tego mienia u Konona, no to, to może by miało to sens. Natomiast to kurwa tak naprawdę no i tak potem to było niszczone, mimo tego, że te kamery były. Jeszcze był wtedy Majer i, i, i to, to nic nie dawało i, i, i tyle. Także tak w krótkim zdaniu. Nie chcę tutaj też, żeby było odbierane, że, mm, że ja bronię Radosława, yy, bo ja tu akurat go nie bronię. Ja nie mam powodu, żeby go bronić, ale też nie mam powodu, żeby go tam kurwa jechać, bo, bo, bo no, no ja powiedziałem, powiem jeszcze raz, jaki, żniw, jaki kurwa ziarno zasiał, taki plon zbiera. Chciał mieć wyłączność, chciał nad tym kurwa rządzić, no to tak ma. To co ja mam powiedzieć na ten temat? Na ten temat nic nie powiem. Natomiast mogę się tylko wypowiedzieć na temat mm, dotyczący mnie bezpośrednio, bo tam się trochę nie zgodzę z kilkoma faktami i widać, że, ym, że y, kanał Nie wiem, ale się dowiem, nie dowiedział się chyba do końca, albo miał źródło jedne, jedyne, yy, które zresztą nawet tam nie jest opisane, skąd on, skąd on ma informacje. Yy. I, i, I tak jak powiedziałem, myślę, że nie do końca rzetelnie się przygotował. Poza tym cała sprawa, moim zdaniem, Kononowa, <coughs> jeszcze dokończę trochę o Kononie, jest trochę wielowątkowa.
I tutaj w tym materiale trochę Konon był przedstawiony jak, jak taki biedny dziadek, biedny staruszek, taki kurde, którego zamknęli, uwięzili, oni nic mu tam w ogóle nie... I, i tak dalej. Ludzie, którzy obserwują Konona, dobrze wiedzą, jaki jest Konon. Yy, I dodam jeszcze jedno zdanie, czy gdyby był ktoś inny o, zamiast, zamiast Rudego, ktoś inny, randomowa jakaś osoba, nie wiem, Paweł z Warszawy, yy, dobra, ja, niech będzie, że ja, niech Paweł z Warszawy, <laughs> Pato, albo Fiodor, albo ktokolwiek, albo ktoś z was. Yy, czy wy byście sobie poradzili z charakterem Konona? Nie sądzę. Czy wyście by mu yy, wmówili, że pić mleka nie wolno? Nie sądzę. Czy byście mu wmówili, że jeszcze jak był na chodzie, że nawet i teraz jak nie był na chodzie, że cukier dla niego szkodzi? Nie sądzę. Ludzie, którzy obserwują szkolną, wiedzą też, jaki jest Konon. I tutaj też ten wątek Konona trochę był odsunięty na pobocze, jaki Konon ma charakter, jaką jest osobą, jak ciężko z nim kurwa rozmawiać, że można być lagą pogonionym z chałupy. I to było trochę pominięte i no i tyle mam. Natomiast co, co, co do mojej osoby, no oczywiście bardzo piękne, wspaniałe zdjęcia. Ym, ym, też opis też wspaniały. Jestem bardzo, bardzo przeszczęśliwy z przedstawieniem mnie w takiej sytuacji. Ym, oczywiście, że odebrano mi zasługi, bo wspomniano, że się pojawiłem w dwa tysiące siedemnastym z wymianą imienia i nazwiska Jarosław Andrzejewski. Tak jest, to jestem ja, Meksykano. Ym, Natomiast potem pominięto ten wątek, że zaraz mnie Konon wywalił. Pominięto wątek, że z Kononem mieliśmy kilka tam ostrych jazd. Potem powiedziano, że złote czasy trwały do dwa tysiące dziewiętnastego, ale nie powiedziano, że w tych złotych czasach to właśnie te perełki, które nagrywał Fiodor i ja, zrobiły te złote czasy, czyli e, pominięto, pominięto te zasługi, widocznie komuś to nie pasowało e, najwidoczniej i pominięto też wątek, e, e, pominięto też wątek, że e, no, jako chyba jedyna osoba z uniwersum e, wyskoczyłem e, z gówna. W moim przypadku gównem był alkohol. I wyszedłem ze szkolnej na trzeźwo. Tego też pominięto. No ale trudno, jak się ktoś chce dowiedzieć, się nie dowie, ale się dowie, no to tak to wychodzi. Jak się ma pewnie jedno źródło i z nikim innym się więcej o tym nie rozmawia. Trudno mieć pretensje. Więc jeszcze raz mówię, yy, tak jak powiedziałem, krótko i na temat o tym filmie. Film jak film. Pocisk jak pocisk. Nie pierwszy na Rudego i pewnie nie ostatni. I jeszcze raz powtarzam, no...
Jakie ziarno się zasiało, taki plon się potem zbiera. A jeszcze dodam jeszcze, że kurewsko bardzo się cieszę, że ja się z tego wymiksowałem, bądź też mnie wymiksowano, żeby już to mi nikt tutaj nie łapał za słowa, bądź też mnie wymiksowano w odpowiednim momencie i że za długo nie walczyłem, tylko po prostu to zlałem i stwierdziłem, że no skoro tak ma być, skoro tak wszyscy chcą, żeby ktoś inny tam dowodził, to niech tak będzie. I z tego się akurat cieszę, bo teraz mam święty spokój. Mam święty spokój i nie chodzi mi gdzieś po głowie, czy ja muszę Krzysztofa dzisiaj odebrać, czy go muszę zawieźć, ile wpierdolił cukru, bądź też ile litrów mleka wypił i jaki będzie jutro miał e, mm, cukier, e, kiedy przyjadę rano, żeby nagrać z nim materiał. I mimo tych, tej kasiory i mimo tego na pewno większego fejmu, gdybym był przy nim, nie chciałbym tego i, i nie zamieniłby, nie zamieniłbym tego na obecny taki spokój, kiedy ja mogę się, e, mogę się realizować w rzeczach, które chcę robić, czyli tym planowanie podróży, planowanie wyjazdów, e, bądź też poszukiwania. I tyle, i tyle. Także czy ten film powalił mnie na kolana? No nie. No. Nie pierwszy, nie ostatni pocisk, tak uważam. Na, na, na Rudego. Tyle. Tyle w temacie. Jak się czuję? <laughs> Kurwa. Czuję się jak szmata, kurwa, ale to kurwa się zmieni.
Spooky, scary skeletons speak with such a screech. You'll shake and shudder in surprise when you hear these zombies shriek. Spooky, scary skeletons and shivers down your spine. Shrieking skull will shock your soul, seal your doom tonight. Spooky, scary skeletons.